Stało się coś?
Nie mogę na to patrzeć.
Ja jestem twoją matką.
No właśnie.
Jesteśmy rodziną.
Może ty, ja nie.
Jeżeli się wstydzisz, to możesz patrzeć w drugą stronę.
Co z tego, że będę patrzył w drugą stronę? Tak wiem, że stoisz obok mnie naga z gąbką między nogami.
Myję się, przecież to normalne.
Wszystko, co ty robisz, jest normalne. Tylko ty masz prawo oceniać, co jest normalne, a co nie, bo ty jesteś matką!
Nie rozumiem, czemu ty się wściekasz. Ja nie zrobiłam nic złego.
Nie, nie wystarcza ci, że jesteś moją matką. Musisz być do tego jeszcze kobietą.
Dlaczego tak patrzyłeś?
Myślałem, że mam zamknąć usta.
Zgadza się, teraz ja mówię. Patrzyłeś, bo już wkrótce ci się uda. Bo zacząłeś się zastanawiać, do czego takie kobiece ciało jak moje może być dobre. Bo pomiędzy twoimi nogami jest coś, co dopiero teraz zaczyna się nadawać do czegoś, co nie jest szczaniem do pisuaru. W okolicy twojej miednicy urodziło się całkiem nowe uczucie. I to ja je wyzwoliłam. Ponieważ włożyłam nową bluzeczkę, która ciasno opina mój brzuch. Wpadła ci w oko. A przez oko prosto do fiuta. To normalne, że jako twoja siostra stoję teraz nad tobą i golę twój zarost. To jest początek tego, że stajesz się mężczyzną.
Piana wyschła, okropnie drąpiesz.
Gotowe.
Nie zrobię ani kroku więcej! Kompletnie zesztywniałam!
Nie musisz robić kroków, będziesz tu po prostu stała.
Musisz mi pomóc, to ty mnie tu przyprowadziłeś!
Ja nic nie muszę.
Co to za straszne dzieciństwo! To ten gównie! Człowiek od tego głupieje, to znaczy ja zgłupiałam!
To co ty gadasz? To gówno, we mnie nie ma żadnego zwolnionego tempa! We mnie jest ogień, czasami mi się zdaje, że zaraz z uszu zacznie mi dymić, a kiedy otworzę usta, wystrzeli z nich płomień!
Ty mocno tkwisz w swoim ciele! I masz twardą skorupę! Przy mnie tak stwardniałeś!
Ale ja rozmiękłam. Zapadam się w sobie. Przecież tylko gniję i się rozsypuję. Idź, przynieś szufelkę i zgarnij na nią moje szczątki.
Chciałbym porozmawiać z Olgą.
My też byśmy chcieli.
Co ty z nią zrobiłeś? Od kiedy cię nie ma, jest zupełnie rozbita.
Z tymi pretensjami to nie do mnie. Lepiej popatrz na tego tam. Na Kurta! Waszego wspaniałego syna. To on jest chory! Pozwalacie mu chodzić sobie wolno, a potem się dziwicie, że ona, że Olga się dziwnie zachowuje. A to przecież on ma na nią wpływ od dzieciństwa!
U niego! U niego to jest normalny okres dojrzewania, ale ty złamałeś jej serce!
Nadaje się do domu wariatów!
Złamałeś jej serce!
Nadaje się do domu wariatów! Razem z tym normalnym okresem dojrzewania! Do domu wariatów bez klamek, za to z kaftanem bezpieczeństwa!
I kiedy tak szkło pęka, kłęby płomieni wznoszą się z hukiem, a gorący wiatr dotyka moich oczu. Już wcale nie chcę wychodzić. I słyszę, że wciąż jeszcze krzyczę i rzucam jeszcze, nic już nie widząc, następną butelkę. I śmieję się i czuję gorąco na twarzy i we włosach. A wtedy on bierze moją głowę w swoje ręce, patrzy strasznie w moją twarz i gryzie mnie w usta i wszędzie w skórę. A ja jeszcze raz cichutko się śmieję i myślę, teraz jestem tutaj. Nareszcie tutaj.
Nie wiem, jak wyszłam z tego budynku. Na zewnątrz siedziałam na trawniku i patrzyłam na jasność za oknami. Znów wziął mnie za rękę i poszliśmy do domu. Wcale nie szybko. I nie powiedzieliśmy do siebie tego wieczoru już ani jednego słowa.
Lepiej coś powiedz, zanim wszystko zniszczy.
Wariat.
To potrafisz? Wszystko rozwalić?
Zostaw go, wyrwiesz mu rękę.
Nie wiem, co jest. Musicie go oddać do domu wariatów. Dotarło to do was wreszcie?
Zamknij się, jeżeli jesteś za słaba, to zamknij mordę i spierdalaj. Sam też świetnie sobie poradzę.
To on ich zabił! Zaczaił się na nich z młotkiem i zatłukł oboje, bo nie chciał iść na policję! Ja nie mogłam nic zrobić. Zamknął mnie w moim pokoju, z daleka słyszałam ich krzyki. Nie mogłam nic zrobić. Waliłam pięściami w drzwi i krzyczałam. A wtedy on przyszedł i zbił mnie. Uwięził mnie. Nie jadłam nic od wielu dni. Musisz mnie stąd zabrać. Musi być wszystko dobrze.
Chodź.
Już jestem całkiem chora.
Idźcie sobie, sprowadźcie tę waszą policję! To był błąd, Olgo! Byłaś błędem! Odizolować się, wyplątać ze wszystkich zależności, wszystko ciasno i szczelnie zamknięte, wszystko ciasno i szczelnie na wcisk.